Hej, hej, witam serdecznie w tym rozkładzie, w którym zobaczymy sobie, co o Tobie mężczyzna zrozumiał. Także serdecznie zapraszam na ten rozkład. Zobaczymy sobie, co zrozumiał i co z tego potencjalnie może wyjść. Także serdecznie zapraszam. Na pozycji pierwszej mamy wisielca. Także wisielec w kontekście tego, jaki był punkt zapalny, co dokładnie spowodowało, że jego myślenie o Tobie się zmieniło. No i wisielec tutaj w tej pozycji pokazuje przede wszystkim zatrzymanie, zawieszenie w czasie, wymuszoną pauzę. To jest karta przewartościowania, spojrzenia na sprawy z innej perspektywy. Wskazuje na sytuację, w której nie można iść dalej po staremu, trzeba się zatrzymać, no i zobaczyć sprawy z zupełnie innej strony. Wisielec często mówi też o ofierze, o tym, że coś trzeba oddać lub porzucić, by dojść do głębszego wglądu. To jest moment, w którym logika i działanie przestają działać, a pozostaje tylko patrzenie i zrozumienie. Więc to mogła być jakaś sytuacja, w której milczałaś lub wycofałaś się i to go zmusiło do myślenia. Okoliczność, w której nie mógł zdobyć nad tobą przewagi, ani wywołać w tobie reakcji, której spodziewał się. Zawieszenie kontaktu, brak jasnych odpowiedzi lub przeciągająca się cisza, która dla niego okazała się głośniejsza, głośniejsza niż słowa. Więc tym punktem zapalnym w jego zrozumieniu ciebie był właśnie moment zatrzymania. To nie była awantura, nie była też namiętna scena. To była cisza, zawieszenie albo sytuacja, w której po prostu się wycofałaś i zostawiłaś go samego z jego własnymi myślami. Wisielec pokazuje, że jego dotychczasowe metody działania wobec ciebie, czy to flirt, czy próba kontroli, czy szybkie reakcje, nie zadziałały. Zamiast spodziewanej reakcji napotkał pustkę. I to ten brak ruchu, ten brak schematu, w którym mógłby czuć się bezpiecznie, no sprawiło, że zmienił myślenie. To właśnie ta bezsilność wobec sytuacji była punktem, w którym zaczął rozumieć, że nie jest w stanie cię ugrać po swojemu. Twoje zachowanie zburzyło jego dotychczasową logikę i sprawiło, że musiał się zatrzymać, by spojrzeć na ciebie inaczej. Wisielec to energia, która nie daje drogi na skróty. Zmusza do zatrzymania, do refleksji, do spojrzenia w głąb. On w tym momencie poczuł, że nie ma nad tobą kontroli, a to dla niego nowość i szok. To zawieszenie sprawiło, że zaczęły się w nim rodzić pytania, których wcześniej nie zadawał. I możliwe, że właśnie wtedy dotarło do niego, że twoja wartość nie polega na tym, jak się wobec niego zachowujesz, ale na tym, że potrafisz wycofać się i niczego nie wymagać. I to było mocniejsze niż jakiekolwiek słowa. E, no ale to jest dopiero początek, pierwsza karta, zobaczmy co dalej. Królowa była na pozycji drugiej, czyli e, tak naprawdę Pierwsze zrozumienie. Co było tym konkretnym e, aspektem, co jako pierwsze pojął twój temat? Królowa Buław symbolizuje pewność siebie, magnetyzm, niezależność i kobiecą siłę, która nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz. To jest archetyp kobiety, która idzie własną drogą, działa odważnie, inspiruje innych, a jednocześnie ma w sobie ciepło i ogień, który przyciąga. To nie jest bierna energia. Królowa Buław jest aktywna, stanowcza i świadoma swojej wartości. Zrozumiał, że nie jesteś dodatkiem do jego życia, tylko osobą, która tworzy własne pole, do którego on dopiero może zostać dopuszczony. Mógł zobaczyć, jak ludzie reagują na ciebie, że masz naturalny autorytet i uwagę otoczenia. Te pierwsze dostrzeżenie, że twoja siła to nie są pozory, ale realna konsekwencja w działaniu i w tym, jak się prezentujesz. Więc to jego pierwsze zrozumienie na twój temat było takie, że jesteś kobietą silniejszą i bardziej wpływową niż zakładał. Królowa Buław pokazuje, że on nagle uświadomił sobie, iż masz w sobie naturalny ogień, który sprawia, że nie można cię traktować jako kogoś drugoplanowego. On zobaczył, że twoja obecność nie jest przypadkowa ani lekka. To jest moc, z którą trzeba się liczyć. Dostrzegł, że potrafisz inspirować innych, no i że nie działasz z miejsca braku czy, czy zależności. Zrozumiał, że twoja energia nie prosi o uwagę, tylko sama ją przyciąga. To było dla niego przełomowe, bo prawdopodobnie wcześniej widział w tobie jedynie fragment, może urok, może zainteresowanie. A teraz zobaczył całość, czyli charyzmę, magnetyzm i przede wszystkim wewnętrzny autorytet. Królowa Buław sama w sobie to jest także świadomość, że nie jesteś osobą, która, którą można mieć przy sobie od tak. On pojął, że twoja obecność wymaga, od, aby dorósł, aby podniósł się do twojego poziomu. To była pierwsza lekcja, że aby być przy tobie, trzeba stać się kimś więcej niż jest teraz. To jest zrozumienie, które mogło go zaskoczyć i jednocześnie przestraszyć, bo nagle stanął wobec świadomości, że to, że ty nie jesteś do zdobycia. Przynajmniej nie prostymi środkami. Jesteś kobietą, która sama stawia warunki, a on musi zdecydować, czy potrafi je spełnić. Zobaczmy dalej. Rozpad iluzji. Jak zmienił się jego obraz ciebie po tym przełomie? Czyli co konkretnie no, po tym zrozumieniu, że tak powiem, e, przyjął jako obraz ciebie. Siódemka mieczy symbolizuje spryt, strategię, działanie w ukryciu. Często także samooszukiwanie siebie lub unikanie konfrontacji. To jest karta, która mówi o tym, że coś, co było ukryte, wychodzi na jaw. Iluzja pęka, a prawda staje się nie do zignorowania. W pozytywie pokazuje inteligencję i zdolność widzenia rzeczy, których inni nie dostrzegają. W negatywie ucieczkę przed odpowiedzialnością i brak szczerości. Więc w tym miejscu e, widać, on dostrzegł, że e, ciebie nie oszuka, że zauważasz to, czego inni nie widzą. Zrozumiał, że jego własne wymówki, uniki czy zagrywki już nie działają wobec ciebie. Że te wymówki głupie, to, to już nie działa. To już, wiesz, poszło w odstawkę. E, mogło dojść do sytuacji, w której zobaczył, że jego dotychczasowy, dotychczasowy sposób bycia, czyli te półprawdy, zatajanie, brak otwartości, odbił się od twojej e, przenikliwości i to już nie, nie działa po prostu. Tutaj mamy moment, w którym jego stary obraz ciebie kompletnie się rozpadł. Siódemka miecz pokazuje, że wcześniej mógł postrzegać cię jako osobę, wobec której pewne rzeczy da się ukryć, że można lawirować, manipulować, albo chociaż częściowo utrzymywać kontrolę nad narracją, ale ta karta mówi jasno, iluzja runęła, ty zobaczyłaś prawdę i nazwałaś rzeczy po imieniu, a on zrozumiał, że nic się przed tobą nie ukryje. To był dla niego wstrząs, bo siódemka mieczy obnaża to, że jego własne strategie przestały działać. Twój obraz w jego oczach zmienił się z kogoś, z kim można grać, w kogoś, kto widzi wszystko. To jest bardzo mocne uderzenie, uderzenie w jego ego, bo to zmusiło go do uznania, że nie ma nad tobą przewagi intelektualnej czy psychologicznej. Rozpad iluzji polegał na tym, że dotarło do niego, że nie jesteś łatwą ofiarą gier czy niedopowiedzeń. Zamiast tego zobaczył w tobie osobę, którą, która przenikliwie widzi mechanizmy i potrafi dostrzec to, czego inni nawet nie zauważają. To jest zrozumienie, e, które było dla niego trudne, bo siódemka mieczy to często e, karta, która oznacza wstyd, świadomość, że próbował być sprytny, a w rzeczywistości został przejrzany. To jest tak jak, wiesz, złapanie tej ręki, która coś kradnie, nie? Czy, czy złapanie na gorącym uczynku. E, więc w tej chwili jego postrzeganie ciebie zmieniło się definitywnie, tak? Już nie mógł widzieć cię jako kogoś naiwnego czy łatwego do zlekceważenia. Teraz w jego oczach jesteś lustrem, w którym odbija się jego własny brak szczerości i to, że sam musi zmienić podejście. Wow, jaki, jaki mocny wstęp do tego rozkładu. Niesamowicie. Także e, zobaczymy, co dalej, bo tutaj dopiero się rozpędzamy. E, spójrzmy więc na pozycję czwartą. To jest ważna karta. Wow. As kielichów, e, przepraszam, as buław oczywiście, e, w kontekście wewnętrznego konfliktu, czyli jak zaczął postrzegać samego siebie po tym przełomie i to jest bardzo ważne, bo to też, wiesz, zmienia podejście również do ciebie.
As buław symbolizuje ogień, energię życiową, pragnienie działania i początek nowego impulsu. To jest siła, która budzi się nagle, wybuchowo, inspiruje do ruchu. Wewnątrz mężczyzny ta karta wskazuje na zderzenie się z czymś, co rozpala, chęcią zmiany, pragnieniem, by coś stworzyć lub zdobyć. No ale jednocześnie as buław to energia nieopanowania. Zapala się nagle, ale wymaga siły, konsekwencji, by ją utrzymać. To pokazuje, że w nim samym obudził się impuls, by udowodnić sobie, że może dorównać twojej sile. Zaczął odczuwać gwałtowny napływ chęci działania, ale jednocześnie pojawił się lęk, że to tylko chwilowy zryw. To pokazuje, że po zderzeniu z twoją siłą i przenikliwością jego wewnętrzny świat wszedł w stan intensywnego konfliktu. As buław pokazuje, że w nim samym zapalił się impuls, e, czyli nagle poczuł, że chce działać, że chce coś udowodnić i zdobyć. Ty rozbudziłaś w nim iskrę, która wcześniej mogła być uśpiona. Wewnątrz zaczął rodzić, so, rodzić, rodzić się bunt wobec samego siebie. Z jednej strony chęć, by coś zmienić, a z drugiej strach, że nie będzie w stanie tego unieść. As buław w tej pozycji pokazuje też rozdźwięk. On poczuł w sobie moc, której nie potrafi okiełznać. Z jednej strony czuje, że twoja energia jest dla niego inspiracją, początkiem czegoś wielkiego, z drugiej jednak pojawia się konflikt. Czy to jest prawdziwa siła? Czy tylko chwilowe poruszenie, które zgaśnie, gdy przyjdzie do realnych działań? Ha, no właśnie, to jest dobre pytanie. On zaczął postrzegać siebie jako kogoś, kto stoi na granicy. Z jednej strony czuje, że może ruszyć naprzód i przełamać swoje schematy, z drugiej obawia się, że zabraknie mu konsekwencji. I ty to też pewnie odczuwasz sama, że tej konsekwencji tutaj może brakować. Zobaczmy, zobaczmy dalej. Na pozycji piątej obecne myśli o tobie, ważna karta. Co myśli o tobie aktualnie? Szóstka buław. Zanim jeszcze szóstka buław, jeśli masz ochotę na czytanie prywatne, bardziej indywidualny przekaz i konkretną odpowiedź na twoje pytania, jeśli masz jakieś pytania, to zachęcam na rozkład prywatny, zapraszam na stronie duchowy kierunek kropka p l, link również w opisie. Albo tutaj w rogu jest ten adres, można go przepisać stąd, duchowy kierunek kropka p l. Zapraszam na czytania prywatne. A tymczasem wracając do naszych myśli, myśli tego człowieka o tobie w tym momencie, szóstka buław. Karta zwycięstwa, uznania, bycia w centrum uwagi. Symbolizuje sukces, podziw i świadomość własnej wartości, ale także potrzebę, by inni dostrzegali to wszystko. To jest energia zwycięzcy. Kogoś, kto wchodzi na scenę i utrzymuje, i otrzymuje aplauz. E, to znaczy, co to znaczy w jego, e, w obrębie jego myśli? E, on może widzieć cię jako e, kogoś, kto wygrał w waszej relacji, kto wyszedł zwycięsko z trudnej sytuacji, kto aktualnie jest zwycięzcą.
Mógł zauważyć, że jesteś otoczona szacunkiem, podziwem, albo że inni cię wspierają i doceniają. A jego być może nie do końca. E, więc w jego głowie teraz dominuje taki obraz ciebie jako osoby, która odniosła zwycięstwo. Mm, szóstka buław pokazuje, że w jego myślach jesteś triumfatorką. Kimś, kto nie tylko wyszedł obronną ręką z waszej historii, no ale co więcej, pokazał, że potrafi iść wyżej, potrafi iść dalej, pewniej. On czuje, że patrząc na ciebie, widzi sukces, którego nie da się podważyć. To jest zrozumienie, które jest dla niego podwójne. Z jednej strony budzi w nim podziw i fascynację, bo widzi cię jako osobę charyzmatyczną, zwycięską, stojącą w świetle, wysoko. Z drugiej rodzi frustrację, bo uświadamia mu, że w tym momencie to ty masz przewagę, a on jest w roli kogoś, kto musi gonić. I to jest ważna też jakby taka rada czy sygnał od kart, żeby tej przewagi mu nie oddać. Czyli nie dawać się sprowokować, nie dawać się łatwo ponieść emocjom. To jest oczywiście łatwo mówić, ciężko zrobić, ale jednak jest to taki e, jasny sygnał właśnie w tym miejscu, że to ty wygrywasz w tym momencie, więc utrzymaj prowadzenie. E, obecnie jego myśli mogą krążyć wokół tego, jak ponownie zwrócić twoją uwagę i wygrać w tej relacji. Albo przez pokazanie, że dorósł, albo przez udowodnienie, że jeszcze potrafi coś osiągnąć. Więc być może kolejne dni przyniosą pokazówkę tak zwaną, czyli gdzieś tam, wiesz, granie na, na to, żeby pokazać. Niekoniecznie udowodnić, niekoniecznie prawdziwie przekonać, ale pokazać. I na to trzeba uważać. Jednocześnie, widząc ciebie jako zwyciężynię, zaczyna zdawać sobie sprawę, że być może to już nie jest, że to nie on już jest punktem centralnym tej historii. To w tobie widzi światło i sukces, a siebie chwilowo w cieniu tego blasku. I to sprawia, że jego myśli o tobie są intensywne, pełne podziwu, ale i głębokiego niepokoju. No ale to oczywiście nie jest twoja, twoje zmartwienie w tym momencie, a przynajmniej nie powinno być. E, trójka mieczy na pozycji drugiej. E, przepraszam, co ja gadam, na pozycji szóstej oczywiście. E, karta, która w tym miejscu mówi o ciężaru konsekwencji, czyli co planuje lub do czego go to pcha. Trójka mieczy symbolizuje ból, rozdarcie, rozczarowanie, świadomość straty. On uświadamia sobie, że zranił ciebie lub stracił coś cennego i nie potrafi odwrócić tego faktu. Może czuć, że każde podejście do ciebie będzie konfrontacją z bólem i winą, którą nosi, bo ty mu od razu powiesz, co zrobił źle.
Wymienisz mu jak listę do, do Mikołaja. Napiszesz mu wszystko, co zrobił źle i on nie ma od tego tarczy. Nie powie, że tak nie zrobił, no bo zrobił. Ciężar, który teraz nosi, to świadomość bólu i straty. Zarówno tej, którą on sam zadał, jak i tej, którą, e, której sam doświadcza. Trójka mieczy pokazuje, że planowanie e, działania wobec ciebie nie jest dla niego proste, bo każda myśl o tobie wiąże się z powrotem do rany. To nie jest lekki ciężar, to jest świadomość, że aby do ciebie podejść, musi zmierzyć się z konsekwencjami swoich wyborów i tego, jak ciebie potraktował. A to jest najcięższe. Ta karta pokazuje, że on czuje, iż być może już jest za późno. Chce coś naprawić, ale równocześnie jest sparaliżowany lękiem, że nie będzie w stanie tego odwrócić. To jest rozdarcie, które jest blokadą. Z jednej strony pcha go do działania, bo ten ból jest nie do zniesienia, z drugiej zatrzymuje, bo boi się, że każde słowo, każdy ruch otworzy ranę jeszcze bardziej. Ciężar konsekwencji polega na tym, że on musi teraz pogodzić się z faktem, że nie jest zwycięzcą tej historii, tylko jej własnym katem. Nawet jeśli chciałby wrócić i naprawić, to trójka mieczy jasno pokazuje, że droga do tego będzie dla niego bolesna i pełna upokorzeń. On wie, że nie da się już udawać, że nic się nie stało. I to jest ta taka, taki ostatni gwóźdź do trumny. Nie mówię, że to jest koniec jego walki czy tej relacji, ale jest to taki, kurczę, moment bardzo ciężki. No to, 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 to na pewno, nie? E, także, także no w ten sposób to widzę. Ale to nie koniec. Mam jeszcze trzy karty w tym rozkładzie, także zachęcam, żeby posłuchać do końca, bo trzy ważne karty przed nami. E, lekcja, jaką odebrał. Jaka prawda o relacji i o tobie w nim dojrzewa. Oho, ho, gwiazda. Gwiazda w tym miejscu, która w kontekście lekcji jest bardzo mocną kartą, to jest e, nadzieja, oczyszczenie, przewodnictwo i światło, które prowadzi w ciemności. To jest karta wiary w przyszłość, wizji czegoś większego niż obecny ból czy ograniczenia. Więc tutaj jest sprawa jasna. On zrozumiał, że twoja obecność jest dla niego jak przewodnik, że przy tobie zobaczył swoje życie z innej perspektywy. Odczuł, że nie jesteś przypadkową osobą w jej historii, znaczy w jego historii, ale kimś, kto wskazuje mu drogę do stania się lepszym człowiekiem. Mógł uświadomić sobie, że jego lekcja polega na tym, aby przestać walczyć i udawać, a zacząć być autentycznym. Ale jakże trudne to jest dla niego.
Więc ta jego lekcja z waszej relacji to przede wszystkim świadomość, że ty jesteś dla niego gwiazdą. Kimś, kto rozświetla jego mrok i pokazuje, że, że można inaczej. Gwiazda mówi, że zrozumiał, iż twoja obecność ma znacznie większe znaczenie niż zwykła znajomość czy, czy relacja. Ty stałaś się lustrem jego potencjału, ale też latarnią, która wskazuje, że można żyć inaczej, szczerzej, głębiej, bardziej prawdziwie. Lekcja, jaką odebrał, to, że nie wszystko można zdobyć siłą, kontrolą czy jakimś sprytem, podstępem. Przy tobie pojął, że prawdziwa wartość relacji polega na otwartości, na szczerości i czystej intencji. Gwiazda to jest także energia uzdrawiająca. On zrozumiał, że w tobie nie ma maski, że pokazujesz prawdę, a jego rolą jest y, też się odsłonić, jeśli chce coś budować. Do niego dociera, że ty nie jesteś osobą na chwilę. Gwiazda to jest karta przeznaczenia, wskazania drogi. Ty w jego życiu pojawiłaś się jako lekcja, aby zobaczył, kim mógłby być, gdyby rzucił swoje ograniczenia, swoje podstępy, swoje gdzieś tam, swój cień. To nie jest lekka świadomość, bo wymaga od niego odrzucenia ego i wejścia w autentyczność. No i uwaga, bo zbliżamy się do końca, więc ważne karty przed nami, ważny przekaz. Paź kielichów na pozycji ósmej. Największy lęk. Czego on tak najbardziej się boi? Czy też obawia? W związku z tobą i tym, co zrozumiał. Paź kielichów symbolizuje emocjonalną niedojrzałość, pierwsze kroki w świecie uczuć, wrażliwość. I tutaj sprawa jest jasna. On obawia się, że w twoich oczach jest emocjonalnie niedojrzały, że jest chłopcem i nie dorasta do twojego poziomu. Lęk, że jeśli spróbuje się odezwać lub otworzyć, zostanie potraktowany jak ktoś niepoważny. I być może też to nie jest tak, że ty zaszufladkowałaś go bezpodstawnie. Bo oczywiście, żeby coś nazwać w ten sposób, musi mieć jakiś powód. Więc jeśli on wydawał ci się niedojrzały, to danie mu takiej nalepki jest jak najbardziej e, zrozumiałe. Paź kielichów pokazuje, że jego lęk nie polega na tym, że nie czuje, ale boi się, że nie potrafi tego wyrazić na poziomie, I być w tym konsekwentny. No i uwaga, zamykamy ten rozkład na pozycji dziewiątej. Mamy Rycerza Buław. To jest karta, która zamyka, która pokazuje się w kontekście tego, jaki jest potencjalny kierunek, w którą stronę może pójść jego dalsze działanie lub decyzja wobec ciebie. Rycerz Buław symbolizuje odwagę, namiętność, poryw energii i działanie impulsywne. To jest karta ruchu, decyzji, chęci zdobywania. Więc tutaj ciężko powiedzieć mi coś innego niż to, że on może nagle się odezwać, wrócić, spróbować nawiązać kontakt bez wcześniejszych zapowiedzi, możliwe nagłe działanie, czy, czy jakaś propozycja spotkania, czy wiadomość, czy gest, który będzie wyglądał jak wybuch emocji. Myślę, że kierunek jest jasny. Próba odzyskania ciebie na, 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 na dłużej, na dłużej. Nie logiką czy rozmową, ale siłą swojej obecności i energii. Więc potencjalny kierunek w tej relacji na najbliższe dni to jest, no, impulsywne ruchy. Rycerz Buław pokazuje, że, e, że może nie wytrzymać wewnętrznego napięcia i oczywiście podejmie decyzję, żeby działać. Odezwać się, pojawić się w twoim życiu, w twoim polu, spróbować cię zaskoczyć. To będzie zryw, w którym będzie chciał pokazać, że wciąż ma w sobie ogień, że potrafi być odważny i że nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Ale tak jak mówię, to może nie być działanie na, na, na litość, tylko bardziej na siłę. Nie wiem, czy ten droga, ale no myślę, że ty łatwo nie odpuścisz i mam nadzieję, że też nie łatwo nie odpuścisz. Bo no trzeba mieć dobrą pamięć, myślę. I mimo wszystko wybaczać, ale jak jest to, jest to podstawne, a nie, a nie zawsze wybaczać. Także pilnuj siebie i swojego dobra, dbaj o, o swoje szczęście, to jest najważniejsze. Na to, co w kolejnych dniach myślę, że będzie ciekawie, ale też może być lekko nerwowo, bym powiedział. Także to tyle, myślę. Dziękuję serdecznie. Oczywiście jeszcze raz zapraszam na stronę duchowy kierunek kropka p l. Jeśli e, potrzebujesz rozszerzenia twojej sytuacji, e, konkretniejszego wglądu w twoją energię, to zapraszam duchowy kierunek kropka p l, link w opisie. Tymczasem dziękuję i życzę wspaniałego dnia, e, udanego popołudnia, wieczoru e, i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Hej!